Wskoczy to albo nawet już samo wskakuje, bo już jest godzina. Także jak coś, to wchodzimy. No dobra, witam wszystkich serdecznie. Powoli się zbieramy do pomeczowego podcastu po dzisiejszym spotkaniu z GKS-em Katowice. Dwóch gości, a w zasadzie jeden gość i współgospodarz podcastu, czyli Piotrek Grygierczyk, a gościem Maciej Grygierczyk.
Cześć.
Zbieżność nazwisk podobno zupełnie przypadkowa, bo kiedyś o to pytałem Piotrka, nie pytałem Maćka, ale słyszałem od Piotrka, że to jest czysty przypadek.
Cześć. No rzeczywiście, w sumie to się to nie zdarzyło w moim już nie takim całkiem krótkim życiu, więc rzeczywiście. No dużo jest tego nazwiska w Czechowicach, nie? Ale raczej tam czy na południe bardziej województwa, czy na północ, no to średnio, więc czysty przypadek.
No, akurat z Czechowic mój dziadek pochodzi od strony taty, więc możliwe.
No to chyba zagadka rozwiązana.
To może jednak nie jest to czysty przypadek, <laughs> a faktycznie jakieś więzy rodzinne trochę dalsze może występują.
Bardzo możliwe.
By pokopać.
Jest taka szansa.
No dobra, czekamy na jakąś odpowiedź. Wrzuciłem komentarz, czy nas słychać i jak nas słychać. Zobaczymy, czy wszystko jest w porządku z jakością transmisji. Na razie nikt nie odpowiada, więc czekamy. Jakieś dwie reakcje, ale bez komentarza żadnego. Aj, tydzień temu nam się, 2 tygodnie temu, jak pierwszy raz próbowaliśmy, było ok, wszystko. No, mów.
Dobra, teraz coś, no jest oczywiście z takim opóźnieniem, jak ciebie słyszę, ale słychać ciebie dobrze. To na słuchawce sobie puściłem jeszcze, ale myślę, że będzie dobrze.
Mnie słychać, a was? Byłeś tam w stanie wyłapać?
Wiesz co, nie, chyba tylko ciebie słychać. Chociaż nie. Nie, dobra, mnie słychać było normalnie. Dobra.
No dobra, to możemy zaczynać.
Czyli raczej powinno iść dobrze.
Dokładnie, czyli możemy zaczynać. Minęła 18, tak jak się umówiliśmy dzisiaj na pomeczowy podcast w formie audycji takiej, powiedzmy, live.
Jeszcze raz witam Was serdecznie, czyli Piotrek, współgospodarz podcastu, i Maciej Grygierczyk, katowicki sport, ekspert powiedzmy od śląskiej piłki, czyli człowiek, który pewnie nam mniej więcej wyjaśni, jakie nastroje były przed, jakie nastroje panują po meczu w Katowicach. Witajcie, witaj Maciek, witaj Piotrek.
Cześć.
Dobry wieczór.
Panowie,
Ekspert mocno powiedziany, ale pogadać można.
jesteś jak najbardziej dla nas śląskim ekspertem, tutaj nie bądź taki skromny. Za moment przejdziemy do tego, co związane z GKS-em Katowice. Najpierw ten tradycyjnie o składzie Podbeskidzia. Matt Scalet usiadł na ławce, w jego miejsce Giorgio Merebaszwili. Piotrek, ty byłeś na pomeczowej konferencji, gdzie trener Piotr Jawny tłumaczył powody tej zmiany. Czy mógłbyś nam przytoczyć te kulisy?
No tak, no trener oczywiście mówił, że nie mógł skorzystać w tym spotkaniu z wykartkowanego Bonifacio, a także wypadł Titas Milasius. No nie mówił, czy to kontuzja, czy to też może choroba jakaś. Jeśli chodzi o zmianę tą Skalena Merebaszwili, postanowili po prostu zagrać trochę ofensywniej, stąd taka zmiana. No jeśli chodzi o mnie, to przed spotkaniem nie spodziewałem się jednak żadnych zmian poza tą jedną wymuszoną. Gdy tam się dowiedziałem, że faktycznie ma być jeszcze dodatkowa jedna zmiana w składzie, tak pomyślałem właśnie, że to może być Matias Scale i jego nieobecność, natomiast zakładałem, że jednak w jego miejsce może się pojawić Frelek bądź też Janota, czyli taki jednak środkowy pomocnik typowy, nie taki Merebaszwili, który bardziej charakterystyką przypomina dziesiątkę powiedzmy na boisku, więc to mnie jednak zaskoczyło.
Maciek, a skład GKS-u? Musimy pamiętać, że katowiczanie grali w środę mecz wyjazdowy z Resovią, czyli ten terminarz, mecz zaległy, ten terminarz dosyć mocno napięty. W sobotę wczesnym popołudniem kolejne spotkanie w Bielsku Białej. Tam doszło do dużych zmian w wyjściowej jedenastce GKS-u, czy raczej trener Górak postawił na tych piłkarzy, którzy też grali w Rzeszowie?
Tak zaczynając od początku, to rzeczywiście no nie sprawdzałem tego, ale nie wiem, czy ktoś miał w ogóle w tym sezonie pierwszej ligi krótszą przerwę, no bo w środę mecz w Rzeszowie o 20:30, właśnie, że nawet nie u siebie, tylko wyjazdowy. Trzeba było z tego Rzeszowa w nocy ze środy na czwartek wrócić, no i już w sobotę o 12:40 mecz w Bielsku Białej. I to tak naprawdę no nie z winy Gieksy, bo to nie w Gieksie był COVID i kwarantanny, tylko w Resovii, a ten mecz z tej pierwszej kolejki rundy rewanżowej został przełożony i no tu Gieksa niespecjalnie miała nawet argumenty w rozmowach z Polsatem, że Tu ten termin był sztywny, tak jak mi trener Górak powiedział, zupełnie sztywny, nienegocjowalny i musieli tylko na to przystać. No ale rzeczywiście, no to na tym etapie rundy, na ostatniej prostej, w ostatnim tygodniu tam jesiennych zmagań, żeby mieć taką zbitkę meczów, no to jest nienormalne dla mnie. No a co do składu, no to tak naprawdę jeden znak zapytania był w kontekście Adriana Błąda, bo tak nawet na początku tygodnia się mówiło, no, że ten, no, co tu dużo gadać, no, bardzo ważny zawodnik dla Gieksy, lider ofensywy, najlepszy asystent i czołowy asystent całej ligi. No, tam się mówiło, że on z powodu mięśnia, kłopotów z mięśniem dwugłowym może już w ogóle nie zagrać, ale okazało się, że z Resovią wszedł z ławki. Potem tak słyszałem, że nawet jest szansa, że zagra od pierwszej minuty w Bielsku. Ostatecznie wszedł w drugiej połowie, także no tu była tylko jedna zmiana w porównaniu do tego wyjazdowego meczu z Resovią. Na lewym wahadle się zmienił Pawłas, zaczął na ławce, a Grzegorz Rogala, czyli ten, po którego podaniu padła pierwsza bramka, wskoczył do 11.
Mhm. Twoim zdaniem ten środowy mecz w Rzeszowie miał jakiś wpływ na przebieg spotkania w Bielsku Białej? No GKS zaczął troszkę mocniej niż Podbeskidzie, bo to w 6. minucie po dośrodkowaniu Figla no dosyć niebezpieczna sytuacja pod bielską bramką i GKS jako pierwszy trafił do siatki. Twoim zdaniem trener Górak chciał mocno z takim uderzeniem rozpocząć to spotkanie, bo domyślał się, że braknie sił w drugiej połowie, czego nie było widać, ale myślisz, że Gieksa chciała tak mocno, mocno nadepnąć od samego początku spotkania? Taki był pomysł na ten mecz?
Znaczy, nie wiem, czy bym tu jakąś dorabiał ideologię, bo też no, mimo wszystko Gieksa się wyraźnie na kontrę ustawiła, że to jakbyśmy tak przeanalizowali tą pierwszą połowę, która tak swoją drogą no, super widowiskiem była, no to wydaje mi się, że był ten moment taki gdzieś powiedzmy między, nie wiem, 25 a dajmy na to, nie wiem, 38 minutą, że ten ciężar gry rzeczywiście się przesunął na połowę Podbeskidzia i nawet jak w telewizji, bo w telewizji oglądałem, się pojawiła statystyka posiadania piłki, no to w którymś momencie Gieksa miała 51%, a to się raczej wiadomo przy takim nastawieniu nie zdarza. No nie, no ja myślę, że generalnie obraz tego meczu, nie ujmując niczego absolutnie Gieksie, bo zagrała dobre spotkanie, no to jednak gdzieś warunkowała dyspozycja Podbeskidzia, które jak dla mnie no, zagrało poniżej oczekiwań i same Gieksę napędzało tymi stratami, takimi niechlujnymi, niedokładnymi podaniami i w tym pewnie też jakoś stan murawy nie pomagał. No, ja się szczerze mówiąc spodziewałem, że no, raz z racji tabeli, samej jakości piłkarskiej i tego, jak ta runda wyglądała, no to nie zakładałem, że te 2 dni po tym wyjeździe ciężkim do Rzeszowa, że akurat w Bielsku Gieksa będzie w stanie się na wyjeździe przełamać i wygrać pierwszy mecz. Raczej tu typowałem na kuponie, tak mówiąc żargonem bukmacherskim, no to jedynkę. No, a to no, rzeczywiście no, Gieksa wytrzymała te trudy tego meczu i Ale czy to było tak jakoś ustawione, żeby mocno zacząć i potem ewentualnie zaliczki bronić, to chyba nie.
Piotrek, dla ciebie duża, duża niespodzianka ten przebieg pierwszej połowy, zwłaszcza tej, tak jak Maciek mówił, do tej 38 minuty, gdzie później Podbeskidzie owszem stworzyło sobie kilka dobrych okazji, zwłaszcza ta Merebaszwiliego po stracie Rafała Figla, ale chyba no nie tak miała wyglądać ta pierwsza połowa w naszym wykonaniu.
No tak, no pierwsza połowa była dosyć wyrównana ze wskazaniem na Podbeskidzie, natomiast tak, faktycznie fragment gdzieś od 25 do 38 minuty GKS grał bardzo często piłką, aż to było dla mnie trochę zaskakujące, bo po tej bramce tam jeszcze wyrównującej dla Podbeskidzia trochę Bielszczanie się utrzymywali przy piłce, starali się atakować, natomiast potem GKS zyskał inicjatywę, on tworzył akcję. No, Podbeskidzie, no, straty piłki to jest, można powiedzieć, główny powód dzisiejszej porażki. W tej pierwszej połowie było ich trochę, aczkolwiek nie były aż tak czasem widoczne, bo oczywiście też tak jak na przykład po stracie Mikołajewskiego, gdzie Wypych w ostatniej chwili uratował no, prawie pewną bramkę dla GKS-u. Natomiast no, jeśli chodzi o tą pierwszą część spotkania, no to gdy już Podbeskidzie udało się ten GKS trochę zepchnąć na ich połowę, odzyskać piłkę, tam były dwie, trzy świetne okazje. To przejęcie też piłki przez Bilińskiego i wybroniony Merebaszwili, to gdzie Mereba wrzucał piłkę z prawej strony boiska i Biliński, no tam ją musnął tuż przed tym bramkarzem, nie zdążył dobrze dołożyć głowy. Już się wydawało, że Podbeskidzie ma szansę na zdobycie tej drugiej bramki w pierwszej połowie, a jeżeli nie, no to na drugą ruszą i będą atakować, no ale piękna bramka Szymczaka do szatni. No nie wiem, podłamała tak zespół Górali czy nie, bo tej drugiej połowy no to nie dało się w ich wystąpieniu w ogóle oglądać. Praktycznie co podanie szło od obrońców gdzieś tam, albo strata, albo niedokładne, albo piłkarze przed GKS-u przerywali je wślizgiem. No tam nie minęło niecałe, nie wiem, 7-8 minut, już Janota był wołany na ławkę, chwilę później Skale, podwójna zmiana, która miała coś zmienić. No może trochę ograniczyła tą liczbę błędów, ale dalej było tych no, ogromna ilość zagrań niecelnych Podbeskidzie.
Tak, wydaje mi się, że nasz duet trenerski Jawny Dymkowski no nie trafił jednak z pomysłem na ten mecz i ze składem personalnym, bo po tej serii trzech spotkań od Widzewa, tak, gdzie graliśmy, gdzie Kowalski-Haberek został przesunięty do drugiej linii. Kolejne dwa mecze też podobnym zestawieniem personalnym. Dzisiaj pomysł, by zagrać bardziej ofensywnie, mówił o tym trener Jawny na pomeczowej konferencji, że właśnie ta zmiana Merebaszwiliego za Skaleta to jest zmiana ofensywna. Chcieli zagrać, wrzucić do składu typową dziesiątkę za piłkarza, który powiedzmy jest typową ósemką.
i spróbować mocniej ofensywnie zagrać. No efekt tego był chyba odwrotny od zamierzonego, bo tak jak mówisz, bardzo dużo strat w tej pierwszej połowie, może mniej widoczne niż w drugiej, ale w tej pierwszej połowie też tych strat było dużo, było bardzo dużo długich piłek, przez to, że w środku pola po prostu była dziura, brakowało tam piłkarza, który byłby w stanie tą piłkę przyjąć, przetrzymać, rozegrać, przerzucić gdzieś na drugą stronę ciężar gry. Brakowało takiego, no tak jak mówimy często, nazywamy Skaleta, czy to Przemek Drewniak go nazwał francuskim łącznikiem. Coś w tym jest i tego zdecydowanie brakowało. Odeszliśmy od tego pomysłu, który zdawał, albo prawie zdawał egzamin, bo z Odrą remis, ale też po dosyć dobrym spotkaniu, gdzie zabrakło skuteczności, a dzisiaj chyba przekombinowane troszkę i tak jak mówisz, później w drugiej połowie próba ratowania tego, korekty. Najpierw Bieroński, który wymieniony na Frelka, to bardziej wydaje się kwestia żółtej kartki, którą Kuba miał już na swoim koncie i był bliski z obejrzenia drugiego kartonika po jednym z ostrzejszych wejść. No i później zmiana.
Ale tak, wtrącę się jeszcze, że Kuba Bieroński dostał tą żółtą kartkę właściwie za Merebaszwilego, który po prostu podał do rywala i Kuba zdecydował się na przerwanie kontry po prostu i no, wiedział doskonale, że to będzie żółta kartka.
Zgadza się, to było podanie wszerz, zbyt słabe, przechwyt przez zawodnika GKS-u, spóźniony Bieroński w konsekwencji zahaczył przeciwnika, zobaczył żółtą kartkę tutaj. Tutaj masz rację, to jest konsekwencja tego niedokładnego, niechlujnego podania Merebaszwiliego. W ogóle tutaj też bym się zatrzymał na chwilę przy Gruzinie, bo to jest piłkarz, który no ewidentny dołek formy złapał. Wydaje mi się, że to jest konsekwencja tego, że on nie przepracował okresu przygotowawczego i tu będę się upierał i nie wydaje mi się, żebym mitologizował, czy w jakiś sposób tutaj przeceniał jakby wartość tych przygotowań przedsezonowych. Nikt mi nie powie, że nie było widać takich wahań formy po Skale, po Goku, po Merebaszwili czy po Bonifacio, który dosyć długo i trochę czasu potrzebował, żeby się wkomponować w zespół. Myślę, że dzisiaj kolejna odsłona niestety tego była. Na szczęście runda się kończy i ten zespół będzie miał już możliwość w tym pełnym składzie personalnym przepracować okres przygotowawczy i na wiosnę powinno to wyglądać troszkę bardziej, że tak powiem, stabilnie. Wracamy jeszcze do spotkania, ta druga połowa. Maciej, to będzie pytanie do ciebie. No, Gieksa zupełnie zamknięta momentami, cofnięta do defensywy. Tam drżałeś o wynik, czy miałeś raczej takie poczucie, że nic już tutaj się nie wydarzy? Jak to wyglądało z perspektywy Katowic?
No szczerze mówiąc, jak rzadko kiedy, to miałem wrażenie, że Gieksa na swój sposób ten mecz jakoś tam ma pod kontrolą i no tak jakbyśmy sobie przypomnieli, no to była główka Frelka po dośrodkowaniu Janoty i była taka interwencja Sadowskiego, który tam wydłubał piłkę Bilińskiemu, tak na wślizgu, bo Biliński by to zamknął, ale tak poza tym to sobie jakiś super szans Podbeskidzia nie przypominam i tak, no być może ja to źle oceniam, ale jak oglądałem konferencję trenera Jawnego i on powiedział w drugiej połowie o ogromnej przewadze, no to ja bym się chyba nie do końca z tym zgodził, bo generalnie było tak w tej rundzie, że jak ktoś na Giekso miał ogromną przewagę, no to zwykle coś strzelał, nie? Bo to jednak miano przez długi czas najgorszej defensywy w pierwszej lidze to do czegoś zobowiązuje, ale to tak żartem. No też widzimy, panowie, bo okej, wy analizujecie to wszystko pod kątem Podbeskidzia i tak dalej. Gieksa też miewała takie mecze, w których, nie wiem, na przykład na Widzewie był taki mecz, że też wszystko jest w miarę, powiedzmy, poukładane i taki strzał, jak dzisiaj oddał Gach w słupek w pierwszej połowie, no to wtedy po prostu wpadał i się to wszystko sklejało. Był mecz na Widzewie Gieksy, gdzie Widzew miał w expected goals 0,69 i wygrał 3-1, nie? Więc to tak czasem wyglądało. Ale generalnie ja miałem takie wrażenie, że dzisiaj tak kolokwialnie mówiąc, to jest to w tyłach w miarę pochytane, połapane. Też Gieksa ma problem z bronieniem się przy stałych fragmentach. Były takie mecze, jak choćby ten środowy w Rzeszowie, gdzie 2 gole straciła po stałych fragmentach. Był taki mecz jak z Tychami, gdzie też było 2-2 i też 2 gole stracone po stałych fragmentach. No dzisiaj nawet tak też sobie nie przypominam, żeby Bielsko jakoś mocno z jakiegoś rzutu wolnego czy rożnego zagroziło. Nawet byłem zdziwiony w pierwszej połowie, jak pierwszy chyba rożny był i krótko go rozegraliście, bo tak mówię, kurczę, no jak rywal wiadomo, że ma problem z jakimiś takimi piłkami bezpośrednio wstrzeliwanymi w pole karne, to trzeba grać w taki sposób, a niekoniecznie kombinować. No. A co do tej drugiej połowy, no to no.
To akurat... Mhm. To akurat jeśli chodzi o te stałe fragmenty, bo mówisz, że Gieksa ma problem z bronieniem, my z kolei raczej to z Piotrkiem we wrześniu chyba był, chyba koniec września dokładnie, był podcast z trenerem Jawnym, gdzie on wprost powiedział, że oni na stałe fragmenty gry poświęcają 20 minut w ciągu tygodnia. Nie pracują nad tym, nie przykładają do tego większej wagi i to też widać po naszych statystykach, bo nie wiem, czy zdobyliśmy, nie licząc rzutu karnego z Koroną, to chyba mamy tylko 2 lub 3, ale mogę się mylić, bramki. Taki krótko rozegrany rzut wolny, tak jak widzieliśmy Zakończony uderzeniem obok słupka Maćka Kowalskiego-Haberka. To jest coś, co już miało miejsce chociażby w meczu z Motorem Lublin, gdzie Kamil Biliński bardzo, bardzo podobny sektor boiska, bardzo podobne rozegranie. Efekt prawie podobny, bo tam Biliński wysoko nad bramką, a dzisiaj troszkę obok jednego ze słupków, więc też niecelny strzał. To jeśli chodzi o stałe fragmenty, a Piotrek, ja tu mam prośbę do ciebie, jeśli kojarzysz, to możesz mnie poprawić, jeśli chodzi o liczbę bramek po stałych fragmentach. Natomiast jeśli chodzi o to szczęście, o którym mówiłeś, że to jest coś, co GIEK się często brakowało, no to dzisiaj chyba to szczęście było po waszej stronie, bo wspomniałeś o słupku Gacha, a ja bym jeszcze wspomniał o tej sytuacji stuprocentowej, myślę, Merebaszwiliego gdzieś z 43, 4 minuty, gdy no, na usprawiedliwienie Gruzina możemy powiedzieć, że ta piłka troszkę mu uciekała na tej no nie najlepszej murawie i gdzieś tak widać, że maksymalnie wyciągnięty ją uderzył obok słupka i gdyby ten strzał znalazł miejsce do bramki Kudły, no to kto wie, jakby potoczyło się to spotkanie, może Szymczak nie strzeliłby drugiego gola i to Podbeskidzie schodziłoby na prowadzenie do przerwy. Piotrek, jak z tymi stałymi fragmentami? Jesteś w stanie mi tutaj pomóc?
No tak poza bramką Julio Rodrigueza z Miedzią, tą honorową w ostatniej praktycznie akcji spotkania, no tak nie kojarzę bramki po stałym fragmencie gry w wykonaniu Górali po prostu.
Czyli byłaby tylko jedna.
Tak nie liczę.
Możliwe, że jest tylko jedna, a mi się gdzieś drugie przyplątało.
Znaczy po rzucie wolnym, po rzucie rożnym, jakieś takie rozegranie, no nic. No, my rzuty wolne przeważnie rozgrywamy krótko, czasami idzie taka miękka wrzutka, no i po tych rzutach rożnych też. No dzisiaj było ich trochę też krótko rozegranych, ewentualnie właśnie tam najczęściej są wrzutki jakieś w pole karne, ale no nie ma jakiegoś większego zagrożenia po nich przeważnie.
Mhm. Konferencja pomeczowa, bo to jest rzecz, na której troszkę więcej było, znowu troszkę więcej zostało powiedziane przez trenera Jawnego, może brakowało nazwisk, tak jak po meczu w Olsztynie, gdzie dwóch piłkarzy, jak pamiętasz, Piotrek, i na pewno pamiętają nasi słuchacze, no, opuściło murawę już w przerwie. Dzisiaj takiej sytuacji, no poza Bierońskim, ale on nie jest jakby tam współwinny żadnej bramce tak w sposób bezpośredni, ale trener Jawny miał duże uwagi do prawdopodobnie Kacpra Gacha, bo mówił o tym, że przy obu golach zbyt łatwe, wręcz chyba użył słowa katastrofalne atakowanie na raz przeciwnika. Skończyło się utratą dwóch bramek. Prawdopodobnie miał na myśli naszego lewego wahadłowego, bo on ewidentnie zamieszany w tą drugą bramkę Szymczaka. No i później pytanie od Przemka Drewniaka o transfery zimowe. Jakich ruchów oczekuje sztab szkoleniowy? Tutaj było troszkę odbicie piłeczki w kierunku dyrektora Piworowicza, ale trener Jawny, nie chcąc zdradzać więcej szczegółów, mówił, że chcieliby wzmocnić trzy pozycje. Piotrek, twoim zdaniem, o jakie pozycje może chodzić? Gdzie szukamy wzmocnień twoim zdaniem?
No ja myślę, że to, że szukamy wzmocnienia na stoperze, to nikogo nie będzie dziwić. No już Kosty nie mamy cały sezon. Kowalski-Haberek został przesunięty teraz do środka pola, gdzieś też nieźle sprawuje, więc no, potrzebny jest kolejny stoper. Nie ma nikt aktualnie nikogo za Julio, Mikołajewskiego i Wypycha. Myślę, że po dzisiejszym meczu widzimy również, że trzeba znaleźć lewe wahadło. No Gach nie przez przypadek siedział na ławce w ostatnich spotkaniach i dziś no, wypadł słabo. Nie było Titasa Milasiusa, natomiast to jest tak no, nominalnie raczej skrzydłowy niż obrońca i no, on lepiej, wydaje mi się, czuje się w grze do przodu, ma pozycję może nawet numer 10, więc tam no, Bonifacio grał ostatnio i tam jest potrzebne wzmocnienie. No nie wiem, no ciężko powiedzieć, zobaczymy, czy Marko Roginić odejdzie, bo jednak przydałby się ktoś jeszcze do ataku, bo Wełniak no, dostaje mało szans, może z jakiegoś powodu dostaje mało szans, natomiast no też środek pola, czy może taki typowo właśnie defensywny pomocnik, czy może taka ósemka. No Janota na razie mało daje, zobaczymy co będzie na wiosnę. Polkowski wchodzi, no czasem coś wniesie, no dzisiaj kompletnie nic nie wniosło jego wejście. No Frelek lub Bieroński mają prawie pełne pole do gry, no i obok nich właściwie tylko Skale na jakimś poziomie. Natomiast właśnie informacja z ostatniej chwili, inna zmiana się już będzie szykowała w Podbeskidziu. Sebastian Leciak dodał post na Facebooka i może szybko przeczytam, bo tu jest ciekawa sprawa. To był mój ostatni mecz dla Podbeskidzia. Odchodzę z poczuciem do dobrze wykonanej roboty, przebiegnięte kilometry, bardzo mała ilość kontuzji, czy przede wszystkim to, co lubię najbardziej, czyli ACC i DEC, sprawiało, że wierzę w swoją pracę. Decyzja została podjęta na górze i za nią ktoś teraz będzie odpowiadał. Dziękuję sztabowi za zaufanie, piłkarzom za wykonaną pracę, a kibicom za doping. No i to jest, myślę, dosyć, dosyć ciekawa informacja, gdyż no, kilku piłkarzy Podbeskidzia nie było na tym okresie przygotowawczym, a i tak nie wyglądali aż tak źle. Były oczywiście problemy czasem z kondycją, ale raczej nie można zarzucić tej drużynie, żeby były jakieś problemy w drugich połowach, żeby oni stawali i no, praktycznie nic nie grali.
No nie powiem, zaskoczyłeś mnie troszkę tą informacją w tym momencie. Nic jej nie zapowiadało, nic się o tym nie mówiło. Nie wiem, czy były jakieś uwagi do przygotowania motorycznego w zespole. No ja się z niczym konkretnym nie spotkałem.
Myślę, że tam delikatne jakieś trzeszczenie, że tak powiem, było na linii może wewnątrz sztabu, bo trener Leciak ma takie, bym powiedział, specyficzne podejście, jest raczej takim żartownisiem, troszkę śmieszkiem, było to widać często w materiałach wideo na kulisach. To nie zawsze podobało się wszystkim, nazwijmy to w szatni, czy tam wśród naszych trenerów, ale to chyba nie wiem, czy to była aż taka sytuacja, że ona by mogła w jakiś sposób rzutować. Ciekawe jest to mówić, że decyzja zapadła na górze, tak?
Tak jest napisane przez...
Czyli prawdopodobnie znaczy ja dyrektor sportowy Łukasz Piworowicz albo prezes klubu Bogdan Kłys. No to jest kolejny wątek, który będzie trzeba poruszyć, rozmawiając z prezesem czy z dyrektorem, bo myślę, że spróbujemy zaprosić do podcastu jednego i drugiego pana. Z dyrektorem Piworowiczem wstępnie jestem gdzieś umówiony na następny tydzień. Myślę, że szybciej niż później, bo prawdopodobnie coś ma się dziać. Z tego co wiem, to może w ogóle przejdziemy troszkę już do takich tematów poza spotkaniem dzisiejszym. Kwestia jest przede wszystkim tego typu i to będzie taka łyżka dziegciu w tej beczce miodu, że tak powiem, bo ja jednak oceniam tą rundę bardzo pozytywnie, pomijając aspekt dzisiejszego spotkania. No to nie do końca jest wszystko ok, jeśli chodzi o finanse klubu, ale nie chciałbym tutaj za dużo mówić, bo na to przyjdzie jeszcze czas. Runda się skończyła, więc myślę, że można troszkę więcej powiedzieć. Żegna się z Podbeskidziem sponsor główny firma Bedix. No, pojawił się Talmet, czyli inna, mniejsza troszkę firma na spodenkach, ale to nie jest prawdopodobnie zmiana 1 do 1, bo Bedix był sponsorem głównym, Talmet jest zapowiadany jako sponsor Gold, więc można przypuszczać, że to jest zmiana jednak na niekorzyść, jeśli chodzi o finanse klubu. No i jest taka nieduża, ale jest dziura budżetowa, takie informacje udało mi się potwierdzić gdzieś nawet poza klubem w mieście. Debatowała, czy spotkała się Rada Nadzorcza w ostatnich dniach, ma się znowu zebrać w najbliższych, już po tym ostatnim spotkaniu. Prawdopodobnie będzie konieczność dokapitalizowania klubu jakąś kwotą. Ciężko mówić w tym momencie jak dużą. To nie są tak duże kwoty jak nie wiem, jak ostatnie dokapitalizowanie, które miało miejsce pod koniec 2018 roku, gdy 5 milionów złotych potrzeba było wyłożyć. To raczej jest kwota, myślę, że nawet nie połowa z tego, że jeszcze sporo mniej. Natomiast gdzieś tam odbija się troszkę czkawką to, co ta próba ratowania Ekstraklasy na wiosnę, gdzieś tam wtedy maksymalnie wyżyłowane zostały finanse klubu i plus dochodzi do tego, tak jak wiemy, no po spadku troszkę mniejsze zaangażowanie finansowe sponsorów. Teraz odpada jeden ze sponsorów głównych i jest konieczność gdzieś tam po prostu pełnego dokapitalizowania, czyli wyrównania tych wszystkich kwestii finansowych. I od tego będzie zależne tak naprawdę to, co będzie się działo teraz zimą, jeśli chodzi o okienko transferowe.
Z tego co słyszałem, dyrektor Piworowicz jest gotowy w zasadzie, żeby te transfery przeprowadzać, ale na to wszystko też potrzeba pewnych ruchów i zgód tam na górze, o której nawet, <laughs> którą przywołał trener Leciak, więc tak to ujmijmy. Te tematy myślę, że poruszymy sobie, ja je teraz zapoczątkowałem, ale myślę, że będziemy do nich płynnie przechodzić w kolejnych podcastach, bo zapowiadam, że będę chciał się spotkać w najbliższych dniach i z dyrektorem Piworowiczem, i prawdopodobnie też z prezesem Kłysem. Nie rozmawiałem z nim o tym, ale myślę, że nam nie odmówi. I będziemy chcieli te kwestie poruszyć. To taka forma zapowiedzi, a myślę, że jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to by było chyba na tyle. Myślę, że wątek jest mniej więcej spotkania wyczerpany. Dzięki wam panowie za obecność. Maciek, przede wszystkim